Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nagramy sobie dzisiaj Overwatcha, który już się pobiera. Nowa seria w sumie można powiedzieć na kanale. Próg łapek. Niech pomyślę. A, 10 łapek. Kolejny odcinek z Overwatcha. Też możecie pisać w komentarzach, jak można naprawić swój Trust Factor, bo mam strasznie niski. Za to, że mnie reportowali i no. Teraz na cheaterów trafiam w meczach, więc słabiutko, słabiutko. Możecie wpadać też na streama w sobotę. W sobotę, który zacznie się około godziny 18 i o 19 gramy turniej z moim klanem KPP. Jeszcze tylko nie wiem, czy będzie stream na Twitchu, na YouTubie, czy na Facebooku. Możecie sobie napisać w komentarzu, gdzie chcecie tego streama. Teraz skupmy się troszeczkę na demku, bo jak na razie to nic nie pokazuje pan podejrzany. No tak strasznie dziwnie strzela. Te kule tak nienaturalnie lecą. O! No to już wygląda jak aim. Nie wiem, czy wallhack też, ale aim na pewno. Tak. 100%. Wallhack i aim. Oczywiście. Wychodzi celowany z prefire'em. 16 na 2. U nich. Tak, 100% cheater. To już nawet nie ma co oglądać. Przemieńmy sobie.
A więc tak, wspomaganie celowania oczywiste, wspomaganie pola widzenia oczywiste, inne zręczne wspomagania niewystarczające, umyślne przeszkadzanie niewystarczające. Prześlij. I teraz nie wiem, czy muszę chwilę poczekać, żeby się pojawiło drugie demo, czy nie. Chyba trzeba zresetować grę. No to szybko sobie zresetujemy. Tutaj jak mamy chwilę, póki nie będziemy mieli następnego dema, to możecie zostawić subskrypcję, łapkę w górę, oczywiście 10 łapek, kolejny odcinek. Udostępnić film na YouTubie. O, i nie ma. No to najwidoczniej tak trzeba skończyć. A więc to by było na tyle. Następny odcinek 10 łapek w górę. Możecie zostawić suba. Bardzo mile widziany. Na razie, cześć.